Taka wisząca się zrobiła atmosfera, nie? Taka kurwa.
Jesteś u celu.
Jak ja wyglądam?
Zajebiście.
Co? Dobrze wyglądam?
Cześć. E, zapraszam od razu ciebie jako zawodnika na... Chodź za mną. Chodź w lewo.
Dobra, idę. Cześć Maciej.
Chodźcie, chodźcie, zapraszam za mną.
No.
Kama, gdzie poszłaś z zawodnikami, bo mam jeszcze Tarzana? Tarzan spóźniony w takim razie.
I gotta hit the beat. I gotta hit the beat, beat. I gotta hit the beat.
Siema. Siema. Ej, to moi właśnie trenerzy tacy przystojni przyjechali, zobacz. To kurwa mówią, że z Grudziądza nieprzystojni.
Z Torunia, z Torunia.
No. Przy, przywiozłem. Możecie się kurwa nie całować. O, ty, weź kurwa.
Cześć Ania, hej, Ania.
Ten po to chyba specjalnie przyjechał.
Hejka. Mówił, że tak będzie ostro w tej szatni, a tu taka, taki spokój. Ja się stresuję. No. Nie, w ogóle. To milczę, będzie uspokajać. Ja szatni.
Daj dwie elki.
A nie masz większej?
No nie mam kurwa, bo wczoraj w ferworze kurwa mojej cudowności <laughs> rzuciłem koszulkę.
Widziałem, rzuciłeś. Ale rzuciłem, to największy rzuciłeś.
Co? No bo kurwa, no tak czułem, wiesz, ja czułem ten flow, żeby rzucić tą koszulkę, nie?
Nikt nie pyta, nikt nawet mordę nie lubi dostawać, a będziesz dostawał.
No.
To nikt nie pyta, czy ty lubisz, tylko musisz robić to, co trzeba.
To nie jest pomidorówka, kurwa.
Tak.
No.
Tu lewa ręka pracuje, bo to jest twój zasięg ramion i, i wszystko.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli jesteś właśnie przy ryju, no to on dochodzi jak chce, widzisz?
Mhm.
Hop. Jeżeli idziesz teraz lewy prostym, ja się nadziewam, o, prosty to łapę do końca. Jak ja mam dojść do ciebie góra, dół, jak ty mnie prostym będziesz cały czas blokował.
Tylko jest jedna rzecz. Jedna rzecz. Jeżeli dajesz lewy, nie tylko taki lewy, tylko musisz tu pociągnąć
No.
Tak jak teraz zrobiłeś, tylko tak, do końca.
No, żeby tu, tu. O, no.
Mhm.
Wiesz, żeby nie są...
Cały czas każdy.
No i mam chodzić tu, cały czas tu.
Tak, pięć czterdzieści siedem i celowo w jego głowę, nie byle patrz, nie masz chodzić sobie w powietrze, żeby cykać, nie wiadomo, żeby to wyglądało, tylko masz celować.
Tu. No. Tylko tu.
Jeżeli to jest jego głowa, chodzi, tu cykasz. Stój, stój, nie, ty nie biegaj, on, on idzie ciosem w głowę. On idzie ciosem w głowę.
Kurwa, ty nic nie udajesz.
Żeby Łukasza zawołać, ale no w sumie nie mieli do siedemnastu.
Coraz bliżej walki.
Jeszcze chwilę. Chodź tylko, patrz, jednego jeszcze. Uwaga.
No. No, no. Tak, dobra, dobra, dobra.
Nie?
I chodzimy na nogach, chodzimy na nogach i mocno te ciosy. To jest bójka, to nie inaczej, tam musi iść go na jedno.
No.
Tyle czekaliśmy na to, kurwa, czekaliśmy na to.
No, no.
Bo jak wiesz, bo już nie poszedł. Teraz tylko trzeba to podtrzymać, nie? Tak?
Tylko masz
Bluzę chcesz?
Nie, nie chcę, nie chcę.
Adrian, daj mu to wszystko. Trzymaj, niech Adrian zakłada.
Do narożnik ze mną zapraszam.
Kurwa, albo będziesz nas słuchał, albo wejdę, ja ci chlapa Rozumiesz?
Albo Rozumiesz? Kurwa, słuchaj trenera,
Kurwa! Rozumiesz?
Łapy wysoko! Dobrze, ręce przy ryju robisz! Żeby cię nie ustrzelił, bo wygrywasz tą walkę. Wygrałeś, szanuj przeciwnika! Szanuj, tu są ręce, a nie przy jajach. Jeden strzał kończy twoją wygraną. Rozumiesz? Rozumiesz? Posłuchasz nas. Prawa przy ryju, lewa boksuje.
Minuta jeszcze.
Nie rozgrywamy noży.
Trener!
Prawa ręka i szanuj go, nie da się ujebać. Wygrywasz to walkę przy klatce. Nie lekceważ go teraz.
Można skupiony, koncentracja.
On zaraz widziałem i nigdzie się go nie boi. Zaraz, ale już teraz
Pół minuty jeszcze. Siedź, siedź.
Teraz drugą ręce przy ryju, teraz zaczyna się bić. On teraz będzie się robił, jeszcze się teraz coś inny.
Czekaj mu tak, czekaj.
Chodzisz inny lepszy.
Mateusz, teraz już plan! Game plan, tak! Zaczynaj! Tak!
Tak!
Teraz! Teraz już!
Już, już to, już to! Nie ma mnie, nie bój się!
Prawo, nie! To samo! Ręce! Ręce! Trzyma ręce!
Na prawą stronę zachodź swoją! Luźno, luźno! Rób swoje, nic więcej! Podaj się!
Masz czas! Ryju, już!
Tak, spokojnie, wejdzie! Taktyka! Taktyka! Koncentracja! Tak! O to chodzi, widzisz? Taktyka! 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 Dobrze, lewo, prawo! Taktyka! Nie ma mnie, nie ma mnie! Nie ma mnie! Taktyka! Taktyka! Taktyka, ręce! Nie ma mnie, uciekaj! Nie ma się! Nie ma się! Nie ma się! Nie ma!
Pięć sekund!
Siadaj, siadaj, siadaj! Siadaj, siadaj!
Słuchaj, jeżeli nie wiesz, wiesz dlaczego cię bije, to ty nie zadajesz żadnego ciosu. Bo chodzi, łap powietrze, tylko siły, rozumiesz? Myślałem, że będziesz walczył się rundy, tak. On się ciebie boi. Wiesz, dlaczego ciebie trafiał? Mateusz, bo nie zadawałeś żadnych ciosów. Rozumiesz, dalej chodzisz na nogach. To są trzy minuty. Chodzisz.
Dasz radę się bić?
Okej? Dobra. Jest okej, słyszysz? Mamy charakter, masz jaja, to jest twoja droga życia. Pokaż się jak dalej wszystko, ale się nie poddawaj, rozumiesz? Charakter, kurwa. Dla nas, dla rodziny, dla klubu. Rozumiesz to?
Staraj się nie przyjmować. Nie przyjmować.
Bo ty stajesz w miejscu, ty wracasz jak worek, ty nic nie robisz. Posłuchaj, ręce przy głowie. Ręce przy ryju. Trzymaj teraz tak ręce podwójna garda. Chodzisz na nogi, to jest podwójny, chowaj.
Przyjdzie go teraz.
Mateusz, nie poddaję się.
Mateusz,
Dobrze wyglądasz, kurwa. Dobra, idziemy. Mateusz, charakter, nie da się poddać.
Wysoko łapy, zaczynaj od nowa! Chodzę! Chodzę! Już tak! Dobrze, jeszcze raz! Przechodź sobie w lewo, w prawo! Kontruj go, dawaj! Lewa jazdą! Boksuj! Lewa ręka, to on idzie na ciebie, prostuj lewą rękę! Lewy prawego! Boksuj, kurwa! Dzika! Boksuj! Zadawaj! U góry, Kajman! Lewy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy! Przejdę w lewo, w prawo, przejdę! Zapij się! Boksuj! Nie ma mnie, nie ma mnie, dobrze, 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 dobrze! Nie ma mnie, nie ma mnie! Chodzisz! Dobrze, dobrze! Chodzisz cały czas! Nie zatrzymuję się! Nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się!
Panie i panowie, pojedynek przez techniczny nokaut w rundzie trzeciej wygrywa.
A ze mną Tarzan. Jaki był plan na ten pojedynek? No bo wszyscy myśleli, że ruszysz od pierwszej rundy, co nie zagrało.
No wiesz, plan był realizowany, miałem uciekać i na wstecznym go bić. Ech, jest to kurwa mocny zawodnik, więc W wymianie z nim bym nie miał żadnych szans i to czułem, jak zadawałem jeden cios, on już był przygotowany. Łapy miał ciężkie, więc trzeba było uważać. Dziękuję mojemu narożnikowi, chłopakom z Grudziądza, całemu top team, postarałem się jak mogłem, uwierzcie mi, kurwa, dałem z siebie wszystko, nie?
Czy doświadczenie to był ten element kluczowy, który zaważył na losach tego pojedynku?
Wiesz co, na pewno doświadczenie, no. Jednak nie chcę tu się zasłaniać, czy ja mniej trenuję, czy dłużej. Był mocniejszy, dzisiaj wygrał. Gratulacje, życzę mu powodzenia w karierze. Ech, kocham moją żonę, chciałbym podziękować ludziom, którzy mnie wspierają, ech, moim sponsorom. No i co, pamiętajcie, to było mega wyzwanie dla mnie, bo na papierze jest mocnym zawodnikiem. Przyszedłem, nie obsrałem zbroi, zrobiłem swoje. Dziękuję Radomowi, bo mnie przyjął zajebiście. Dziękuję wam wszystkim i życzę wam zajebistej gali.
Bardzo dziękuję, Tarzan!
Ty, ty zapomniałeś o jednej rzeczy. Kurwa, ro, robiliśmy specjalnie zbicie tego jego lewego zbicia.
Tak. I bum.
Gdzie to było?
Nie było.
Nie, nawet jakby to było tylko to.
No.
Nie, nie mogłeś wygrać, jak nie chciałeś mu zajebać.
Tylko to. Tylko to. Tylko to.
Ja mówię pięć.
A wiesz, że ja się bałem jakieś, wiesz, że ja się później bałem zajebać w tej trzeciej?
Ja wiem, ja, ja to widziałem.
Nie, ale słuchaj, ale dlaczego? Bo się bałeś otworzyć.
Bałem się, bo do, dostawałem takie bomby, kurwa.
No, ja widziałam.
W nos mnie, kurwa, tak to dostawałem.
Dostałeś bombę w nos w drugiej rundzie i to, i to zaważyło, bo zacząłeś wtedy, ale zobacz, ale nie, nie zatrzymałeś się, nie pochowałeś głowy, nie skuliłeś się, tylko normalnie
Ale i tak stałeś. Zobacz, stał dalej, pomimo tego, wiesz.
Ale jak ty będziesz z chłopakiem, co trenuje rok, to ty go
przechodziłeś łuk, przechodziłeś łuk.
Ile przecież
zajebiesz już teraz po
Słuchaj,
o, już
doświadczenie. Bo to jest tak jak dobry sparring.
słuchaj, nie, ja ci mówię bez kitu.
Powiesz, kurwa, jak Kajmano to zrobił, to na następny...
Nie, ja mówię, że mi zabrakło tego obicia.
Ale, ale słuchaj, słuchaj, inaczej, dobrze, inaczej sobie przyjął,
Jak ja bym był przyzwyczajony do tych ciosów, to ja bym oddawał, rozumiesz? Dziękuję panowie.
Nie, słuchaj, bardzo dobrze by było, jakbyśmy wygrali, a tak jest dobrze.
Nie, zajebiście ci powiem szczerze, że kurwa, ja, ja, szczerze,
Ja mimo, że ktoś będzie się nie będzie bał z nim występować.
Człowieku, kursy, kurwa, pięć czterdzieści siedem, coś na ciebie, a ty przyjebałeś z nim trzy rundy, przez dwadzieścia sekund.
Nie no gdzie? Różnica była kurwa pięć czterdzieści osiem było, kurwa, a na tamtego
I bokser cię nie znokautował.
Bokser.
dwadzieścia, no gdzie no kurwa.
To będzie w pierwszej rundy jebnął.
Nie, nie było źle, bo chodziłeś, jak stawałeś, słuchałeś.
Nie no,
Zaciągnąłeś, choć miałeś moment, że stoisz, chodzisz i spierdalałeś.
Pierdolka, słyszałem was.
Chodziłeś całe trzy rundy.
Nie, jest lampka, słyszałem już wyraźnie, cały czas.
Ja mówiłam za Nie słyszał mnie!
Ja muszę to przepracować, ten lewy, ten lewy, który przepracować, ja muszę przepracować to, żeby ruszyć w kogoś, rozumiesz?
podtrzymałeś się patrz.
Ruszyć. Ja tylko to w głowie miałem, kurwa, że jeden błąd popełniłem w trzeciej rundzie, bo miałem go pod siatką. I mogłem ruszyć to samo i go wbić, rozumiesz? To był ten błąd.
Kurwa, ale doświadczenia nie kupisz.
Słuchaj, słuchaj, Tarzan,
Nie, no kochanie, to jest wszystko ty, kurwa. Trzy miesiące
Do chuja.
umówmy się jedną rzecz.
łatwo razem.
On trenuje
Wszystkim.
Przez, ludzie przez rok nie wiedzą, jak w ogóle cios wyprowadzić, a nie walczą na galach. Po trzech latach treningu.
Przyznam ci.
Umysł ten leci ci z nosa, wiesz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, ja zostaw, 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 bo ja fotę chcę tak zrobić.
A chcesz tak? Ja pierdolę, kurwa chuj, to friki co są, rządzą się swoimi prawami. Ja idę z boku. Normalnie krew się wyciera.
Jak, jak?
Światło?
Ja pierdolę.
Boże, zaczął się na
Nie.
Za ucho go miałem wsadzić.
Co?
Chciałem go za ucho wsadzić.
Ja bym powiedział ci, ci tak, tak szczerze, jakbyś przewalczył trzy rundy, to bym to potraktował jak wygraną.
Ale i tak, ale i tak traktujemy jak wygraną.
A zabrakło dwudziestu, czyli sekund?
Nie wiem, no to Rafał mówi, że pięćdziesiąt sekund, ja źle włączyłem, nie wiem.
To jest tak samo. Patrz.
No ale posłuchaj, a jakby
No ale to jest ta
Patrz.
był chaos dwadzieścia sekund?
minuta.
Zobacz.
No gdzie?
Ty na nim to było coś pięknego na świecie, nie?
Zobacz.
A na tobie jest dobrze.
Patrz. To jest tak samo, ja, jakbyś teraz go wziął z chłopakiem, co trenuje dwanaście lat.
No właśnie.
Wiesz o co chodzi? I żeby, i żeby skoczył.
Ani nie porozcinane,
No i co? Słuchajcie, tym razem się nie udało, ale dałem z siebie naprawdę kurwa wszystko. Dziękuję wam wszystkim, że jesteście ze mną, moim chłopakom z Grudziądza, całemu Top Team, Rafał Błachuta, trener Adrian Lampek, tobie też, że przyjechałeś, wszystkim sponsorom. No i co? Czas na delikatny odpoczynek, bo zasłużyłem sobie. Trzymajcie się.